Czym są procedury w sklepie zoologicznym i dlaczego warto je tworzyć? Procedury to są pewne spisane zasady działania i poruszania się w firmie, takie krok po kroku, co robić. Jak już wspominałem w jednej tutaj poradzie wcześniej nieco o tych procedurach, teraz chciałbym je trochę więcej wyjaśnić. Jakie są te, jakie są te procedury i co one mogą zawierać? Więc taką procedurą, czyli spisaną zasadą, którą chcemy przekazywać instrukcją obsługi, jest na przykład po pierwsze zamówienie, tak, o czym już wspominałem, czyli kiedy, w jaki dzień na przykład są robione zamówienia do danej firmy, kto robi te zamówienia, na, na, na kto się tam podpisuje na tym zamówieniu, tak? Kiedy przyjdzie dostawa. Dalej na przykład nieprawidłowości w danej dostawie. Czyli pojawia się nie, nieprawidłowość. No i teraz musimy, musimy zrobić to, o czym wspominałem wcześniej. Musimy odłożyć towar, musimy zawiadomić dostawcę, musimy też bardzo często zrobić korektę. Ale tą korektę robi firma, która nam dostarcza, więc musimy w jakiś sposób też poradzić sobie z tym, że jest osoba, która o tym pamięta, jest za tym odpowiedzialna. Więc dlatego takie procedury mają to do siebie, że po każdej czynności, po każdym kroku jest osoba, która podpisuje, że ona się tym zajmowała. Ona nie musi się tym oczywiście dalej zajmować, bo może jej wtedy nie być na przykład w pracy, ale osoba, która będzie to robiła, musi wiedzieć, na jakim etapie danej procedury ona się właśnie zajmuje. Dotyczy to też na przykład sposobu prze- przechowywania tego towaru, który będzie dodany, żeby nie został on położony gdzieś na półkę albo przypadkowo pomylony z dobrymi towarami, ale żeby on został w specjalnym miejscu. Czyli wszystko krok po kroku. Dalej, są nieprawidłowości na fakturze, czyli że z jakiejś przyczyny towar przyszedł dobry, ale jest coś niewpisane niewłaściwego. Może to być niewłaściwy produkt, niewłaściwy kolor, gramatura danego produktu. To też gdzieś trzeba wpisać. Kolejna drobnostka, którą jeżeli nie załatwimy, to w tym momencie wpiszemy tą dany produkt do swojego systemu, na przykład komputerowego, i on będzie zawierał już błędną, błędne dane, że mamy jakiś produkt, którego tak naprawdę nie mamy, mamy inny. I jak wtedy sprzedać? Pojawiają się tu różne pomyłki i później w takim programie sprzedażowym okazuje się, że jest bardzo, bardzo wiele pomyłek i niejasności i trudno zweryfikować czasami, co właściwie mamy, a co nie mamy. To porządek zawsze, zawsze jest czymś cennym. Przychodzi sobie klient, który oddaje towar, no i co dalej z tym? Z jednej strony klient musi wiedzieć, co dzieje się z jego produktem i na, i kiedy on się może zgłosić po nowy produkt, po naprawiony produkt, czy nie wiem, czy nawet po zwrot pieniędzy. Z drugiej strony ty, jako właściciel, też musisz wiedzieć, co właściwie się dzieje, na jakim etapie jest ten produkt. Czy został on oddany, a jeżeli został on oddany, czy ktoś pilnuje tych elementów, które sprawią, że ten towar przyjdzie do ciebie albo jakakolwiek informacja związana, co dalej z tym produktem. Kolejna rzecz to jest dokument reklamacji. On jest związany z tymi zwrotami, związany jest z tym tylko, że w tym momencie, że to klient już używał produktu i oddaje coś do, do reklamacji. I tu podobnie możemy iść podobną drogą, podobną, po, po, podobną drogą, że jedna i druga strona musi wiedzieć, co się dzieje, a dokument reklamacji musi być taki, żeby każdy po spojrzeniu na niego wiedział, w którym momencie jesteśmy. Inną rzeczą może być na przykład towar dla pracownika. Bardzo często firmy to praktykują, że pracownik może sobie kupić taniej jakiś produkt w sklepie. Oznacza to też, że to musi jakoś ubyć w ewidencji. No więc w tym momencie musimy to jakoś zaznaczyć w tej procedurze. W programie sprzedażowym ten produkt musi też zniknąć. Musi też zniknąć, też pojawić się powód, z jakiego on powodu, powodu zniknął. Bardzo często dzieje się tak, że pracownicy biorą jakiś towar, często nawet na kasę nie nabijają, wkładają pieniądze, pieniądze do kasy albo w jakiś inny sposób przekazują i nagle kolejna, kolejny jest problem, kolejny błąd w systemie, że jakiś produkt teoretycznie powinien być, a tego produktu nie ma. Są też oczywiście inne ubytki w towarze związane z tym, że to klient zrobił jakąś szkodę na sklepie, że pojawiło się po prostu jakieś zniszczenie albo była też kradzież. Więc im więcej takich rzeczy wiemy, im dopasujemy to do procedur, to tym większą mamy jasność, co tak naprawdę my mamy w sklepie i co tak naprawdę potrzebujemy. Kolejnym elementem jest zamówienie indywidualne od klienta. Jest pewną normą, że przychodzi klient i zamawia, a to jakieś zwierzę, którego normalnie nie mamy na sklepie, a to znów z drugiej strony jakiś produkt, który normalnie jest nie do zdobycia, albo on jest zbyt drogi, albo zbyt rzadki, dlatego się go nie zamawia. I teraz znowu istnieje procedura, w którym momencie jesteśmy tego zamówienia. Czy jeżeli zamówiliśmy, to kiedy przyjedzie ten produkt, czy klient został powiadomiony, w jaki sposób mamy ten kontakt, czy to jest kontakt telefoniczny, mailowy, jeszcze w jakiś inny sposób klient się o tym dowie, czy została na przykład zaliczka na ten produkt zrobiona. Bardzo często się tak właśnie zdarza, a przynajmniej bez procedur. Tak widziałem, jak się zdarzało, że klient płacił zaliczkę, Włożyliśmy tą zaliczkę, nigdzie nie została zapisana i później przychodził klient i mówi, ja wpłaciłem zaliczkę, nikt o tym nie pamiętał, pracownik albo go nie było, albo nie pamiętał o tym, no i pojawiało się wiele zgrzytów. Takie procedury potrafią bardzo uporządkować pracę każdego z nas i, i dają pewien komfort funkcjonowania w firmie. Inne rzeczy związane z procedurami to jest pewien zakres obowiązków, które powinien robić każdego dnia pracownik. To są z jednej strony zasady ogólne, takie, które każdego dnia trzeba zrobić i czasami są to zasady, które na danym stanowisku są i dany pracownik może zrobić. A to, co na koniec dopowiedziałbym jeszcze, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju procedury, to jest taka ważna rzecz jak zasady ideologiczne. Czym są takie zasady ideologiczne? Otóż jest to taka pewnego rodzaju misja firmy, czyli na przykład możemy w, te, w tych zasadach ideologicznych dać sobie kilka elementów, jak takich, że jesteśmy firmą, która stawia na jakość obsługi klienta i klient dla nas jest ważniejszy niż i tutaj sformułowanie. Sformułowanie, które może być na przykład takie rzeczy, że zawsze idziemy na korzyść klienta, jeżeli nie, nie jesteśmy pewni, czy na przykład reklamacja, e, którą daje klient, towar, nie jest uszkodzona przez klienta, to i tak działamy na korzyść klienta. Wiele różnych takich rzeczy, które są zasadami ideologicznymi tego, jak postępujemy w firmie, w firmie, pewnego rodzaju kultura organizacyjna, to są pewne zasady ideologiczne, które, ideologiczne, które też warto w jakiś sposób spisać i przekazać je pracownikom. Bardzo często są to zasady, które już funkcjonują, tylko po prostu nie są spisane, ale szczególnie kiedy przychodzi nowy pracownik, warto, żeby z nimi się zaznajomił. Dlatego zachęcam Cię do tworzenia takich procedur. One naprawdę uporządkują bardzo wiele w Twojej firmie.